Proszę się wetknąć za pana prezesa, przed wami w tło, w tło. Panie prezesie, tutaj kolegę jeszcze wmontujemy obrazek. Tak jest.
Witam Państwa. Z radością oznajmiam, że w Polsce są duże grupy rolników, które nie chcą tańczyć w rytm Z H N i rasistów i zgadzają się, że trzeba ostrzegać wyborców. Nie głosuj na P S L, bo głosując na P S L głosujesz na Kukiza, na, na, na Kukiza, którzy chcą normalnie y, pracować na roli bez zbytniej ingerencji państwa, żeby im państwo nie przeszkadzało, nie odbierało pieniędzy. No i ci właśnie rolnicy dołączają się do Konfederacji. Witam na pokładzie.
Szczęść Boże, mnie przypada w udziale rola konferencjera tej niezwykłej konferencji, dlatego że jesteśmy w silnym składzie. Piękny dzień. Szanowni Państwo, numer pierwszy, lider listy siedleckiej, listy Konfederacji, pan Krzysztof Tołwiński, w swoim czasie minister Krzysztof Tołwiński. Bardzo proszę, Krzysztof.
Cóż, szanowni Państwo, jesteśmy faktycznie w bardzo ważnym dniu, takim powiem epokowym z punktu widzenia interesów polskiej wsi i rolnictwa. Dzisiaj rolnicy wyraźnie mówią, że są z Konfederacją. Rolnicy w Rzeczpospolitej w wyborach do Parlamentu Narodowego jesiennych są z Konfederacją, są w Konfederacji i popierają Konfederację, wierząc, że polityka rolna w Polsce ulegnie dramatycznej, dramatyczna, w dramatycznym stanie, jakim się znajdujemy, ulegnie pozytywnej przemianie. Na czym to, kochani, polega? Na tym, że rolnicy to ludzie ciężko pracujący. My wstajemy o godzinie piątej rano, kładziemy się spać o dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej. Coraz bardziej polska wieś z tych najlepszych wyludnia się. To są bardzo mobilni ludzie. To są młodzi ludzie, trzydziesto-czterdziestolatkowie, którzy dzisiaj traktowani w ten sposób przez to państwo opuszczają naszą Rzeczpospolitą. To są ludzie, którzy mają potężny fach w swoim ręku i niejednokrotnie tam, gdzieś na zachodzie, właśnie pracują w rolnictwie. Ale pytanie, czy pracują dla Polski, czy pracują dla naszego społeczeństwa, czy pracują dla naszych konsumentów? Stąd, kochani, dzisiaj rolnicy popierają Konfederację. Dzisiaj rolnicy mówią wyraźnie, my polscy rolnicy nie chcemy żyć z jałmużny. My polscy rolnicy chcemy być docenieni w naszej pracy. Nasz polski surowiec jest jednym z najlepszych, produkt naszej pracy, naszych rąk rolniczych jest jednym z najlepszych w Europie. My pytamy, dlaczego obecne państwo polskie, kolejne rządy PiSu, P S L-u niczym się między sobą nie różnią. To jest kontynuacja tych antyrolniczych rządów. Dlaczego te rządy Niszczą polskich wytwórców. Dlaczego dzisiaj rolników, dlaczego państwo, jako konsumenci, jako społeczeństwo nie możecie dostać dobrej tej naszej żywności? Dlaczego my jesteśmy eliminowani? W Polsce podstawą, konstytucja wyraźnie mówi, jest gospodarstwo rodzinne, a zostało nas dzisiaj tylko trzysta tysięcy gospodarstw towarowych, tych, które produkują. W związku z tym mówimy wyraźnie, nie ma konfliktu między polskimi rolnikami, wsią a miastem. To jest konflikt tych, którzy źle życzą polskiej wsi. To jest konflikt polityczny i wydumany. Interes polskiego konsumenta jest interesem rolniczym na ogół.
Witamy w Konfederacji. Marcin Bustowski, związkowiec, nasz kandydat z Jeleniogórskiego.
Szanowni Państwo, chciałbym Państwa powitać na konferencji, e, zwłaszcza dziennikarzy. E, proszę Państwa, e, rolnicy, rolnicy dzisiaj to jest najważniejsza gałąź gospodarki państwa. Raport Najwyższej Izby Kontroli pokazuje, jak e, dzisiaj system przetwórstwa e, psuje polską żywność. Około osiemdziesiąt osiem tysięcy tirów do Polski wjeżdża z żywnością, z żywnością, która tak naprawdę zgodnie z raportem Najwyższej Izby Kontroli z trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, skrzętnie ukrywanego przez rząd Prawa i Sprawiedliwości i P-, Platformy Obywatelskiej i P S L u, bo to są ich rządy, pokazuje, proszę Państwa, jak masowo Polacy są truci. Dzisiaj najważniejszą rzeczą jest kwestia współpracy pomiędzy konsumentem a rolnikiem, wypracowania takiego surowca, wprowadzenia polskiej normy bezpiecznej żywności, żeby polski konsument dostawał dobry towar na swój stół.
Witamy w Konfederacji. Łukasz Owczarek, Sieradzkie.
Dzień dobry, witam Państwa. Rolnictwo polskie staje dzisiaj w obliczu ogromnego wyzwania. Tym wyzwaniem jest konieczność produkowania na wsi w okresie permanentnej suszy. Oczywiście słyszeliście Państwo o tym, że susza wystąpiła w tym roku, w ubiegłym oczywiście nie. Ta susza występuje już wcześniej. Dowodem tego jest chociażby to, że w Skierniewicach brakło wody do, do picia. Także w tych warunkach przychodzi pracować dzisiaj polskiemu rolnikowi, produkować polską żywność. Oprócz tego nie wolno traktować polskiej wsi jako, jako obciążenia. To jest, powinniśmy traktować to jako szansę. Rolnictwo jest kołem zamachowym polskiej gospodarki. Polska żywność powinna być znakowana. Polski konsument powinien mieć możliwość wyboru, czy chce kupić zdrową polską żywność, czy chce kupić jakieś ochłapy z zachodu, zwroty z zachodnich marketów. Musimy im to umożliwić. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nasz ekspert Krasnystaw, Chełmszczyzna, Bogusław Domański.
Przedsiębiorca, producent w branży zielarskiej, skutecznie konkurujący z Zachodem.
Szanowni Państwo, dziękuję tutaj panu Grzesiowi za przedstawienie. Proszę Państwa, jesteśmy w Unii Europejskiej. Skoro tak, to powinny nasze warunki działania dla gospodarstw być takie same jak gospodarstw w Unii Europejskiej. Myślę to o dopłatach rolniczych. Dopłaty rolnicze trzeba do, wyrównać do poziomu, do poziomu takie, jakie są w Unii. Jak tu kolega wcześniej powiedział, susza od kilku lat już się narasta. Sytuacja finansowa wielu gospodarstw, z tego co ja wiem, jest bardzo trudna. Jeżeli te dopłaty nie będą wprowadzone takie same jak w Unii, pewnie część gospodarstw zbankrutuje i będzie musiała wyjechać, że tak powiem, za granicę, za chlebem. Drugą sprawą, należało, którą by się należało zająć, to się zająć przemysłem, promowaniem polskiego, polskiego kapitału przy przemyśle przetwórczym. Myślę tutaj o inwestycjach polskich, z polskiego kapitału dla przedsiębiorców, którzy inwestują w przemysł przetwórczy. Ulgi podatkowe, zwolnienia, sam przykład za wyłączenia gruntów przy budowie nowych fabryk, może jakieś inne ulgi, ułatwienia, tak aby nasze rolnictwo może tylko dobrze współpracować, jeżeli będzie dobrze współpracować z polskim kapitałem przetwórczym. Dziękuję.
Witamy w Konfederacji. Szanowni Państwo, kandydatów, kandydatów Konfederacji rolników, producentów rolno-spożywczych znajdą wszyscy pod numerem szóstym na listach Konfederacji we wszystkich okręgach wyborczych. Obecny tu Krzysztof Tołwiński będzie liderem listy siedleckiej Konfederacji. Zapraszamy, witamy. Konfederacja otwiera się na te środowiska, chociaż problematyka była z przyczyn naturalnych nie obca konfederatom od samego początku naszego przedsięwzięcia. Pan poseł Krzysztof Bosak, jeden z wiceprezesów Ruchu Narodowego.
Szanowni Państwo, ja tylko króciutko powiem, że obrona polskiego rolnictwa, obrona polskiej wytwórczości, wsparcie, mądra polityka państwa w tych dziedzinach to naturalne postulaty już zawarte w programie Ruchu Narodowego. Jesteśmy bardzo radzi z tego dnia, z tej chwili, kiedy dołączają do nas nowe środowiska rolnicze. Po wielu miesiącach rozmów, po wzajemnym poznawaniu się. Dzisiaj Konfederacja zostaje wzmocniona o nowy filar. Mamy nadzieję właśnie, że z tej współpracy z rolnikami, z przedsiębiorcami z branży rolno-spożywczej czy przetwórczej będziemy w stanie lepiej reprezentować interesy zarówno mieszkańców mieszkających na wsi, jak i mieszkańców y, mieszkających no, nie tylko na wsi, ale prowadzących swoje interesy właśnie w tych branżach, jak i wszystkich mieszkańców, bo to ostatecznie wszyscy my jesteśmy konsumentami tego, co jest wytwarzane w branży przetwórczej, co jest wytwarzane w polskim rolnictwie. To są też nasze przewagi eksportowe, o czym wszyscy interesujący się gospodarką doskonale wiedzą. Także ruszamy do kampanii, będziemy walczyć ze wszystkimi innymi komitetami, eksponując tą nową przewagę Konfederacji i uwzględniając ją w całej naszej kampanii wyborczej.
Szanowni Państwo, przypomina mi Krzysztof Tołwiński, że także i kandydaci na senatorów zostaną zgłoszeni na listy Konfederacji przez środowiska rolnicze. Są tutaj z nami jeszcze koledzy Jabłoński, Szuba i bardzo, bardzo, szanowni Państwo, cieszymy się z tego, że sprawa produkcji rolno-spożywczej przez Konfederację podniesiona zostaje do rangi sprawy narodowej. Czy są pytania?
Tak, jeżeli chodzi o formowanie list, czy jest szansa na dogadanie się ze środowiskiem Piotra Liroya Marca, ze środowiskiem Marka Jurka i ze środowiskiem Kai Godek?
Szanowny panie redaktorze, w tym cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. Konfederacja pozostaje niezmiennie i konsekwentnie otwarta, otwarta, ale nie na przestał, nie, nie na przestrzał. Przeciwstawialiśmy się stanowczo wszelkim uzurpacjom, próbom przejęcia kontroli nad naszym projektem, co rzecz jasna musiało wywołać niezadowolenie niektórych liczących na takie przejęcie, ale do ostatka serdecznie zapraszamy, witamy, cieszymy się zawsze, jeśli ktokolwiek spośród narodowców, wolnościowców, tradycjonalistów, katolików, proliferów, przedsiębiorców rolno-spożywczych i nie tylko dołącza do Konfederacji. A zatem z naszej strony temat nigdy nie jest zamknięty. Mamy to. Dziękujemy bardzo. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy.
Tak jest? Tak jest? Z list Konfederacji, jak my wszyscy, szanowna pani. Konfederacja jest właśnie takim cudownym wehikułem, żeby wszyscy, nie rozstając się z naszymi środowiskami, z naszymi partiami, z jednym wyjątkiem kolego Bogusław Domański pozostanie ekspertem, a nie kandydatem.
Panie prezesie, czy potwierdzenie list było u Państwa jak na razie kompromisem? Z jednej strony mamy otwarcie na nowe środowisko rolnicze, z drugiej strony Jest jakiś zgrzyt między państwem a krajową?
U nas zgrzyt to po prostu pani wojewodę wiedziała, tak nigdzie oceniał własną sprawę. Najlepszym zdaniem byłaby jedynka w Warszawie, tutaj nie. No, w Polsce nie zdaje sprawy, że jest najlepszy raczej.